Jak tam kurwa leszcze z wykopu, anonimowe biedaki, cebulaki, kurwa. Kurwa, zobacz, tak, tak, to, tak to wygląda, jak jest człowiek z pieniędzmi z Ameryki. Taki milioner jak ja, kurwa. Siedzę nawet w głupiej Ameryce i kurwa eurosami, kurwa, zobaczcie, kurwa. Mogę sobie setkami euro rzucać, kurwa. Cała stasza, kurwa. Stack. Stack brick rolls. A co najlepsze to jest to, że <laughs> dużo osób, kurwa, takie z Polandii, takie cebulaki specjalnie z wykopu, te anonimowe leszczyki, tylko modlą się. Chcielibyśmy do Ameryki przylecieć, chcielibyśmy, ale nie przylecicie. Wiecie dlaczego? Nie będziecie tego nigdy w życiu mieli. United States passport. I to jest taka prawda. To jest kurwa taka kurwa prawda. Gdzie wy? Gdzie oni was chcą? Gdzie oni was chcą? Gdzie oni was chcą? Hmm? W Ameryce? Żeście kurwa chyba oszaleli takie leszczyki. Takie leszcze jak wy. No właśnie. Tylko możecie, tylko mądrujecie się, a tak naprawdę nie macie żadnego życia oprócz komputerka. Komputerek, komputerek, wykop wiocha. I się pośmiejemy z Polish Adama. A prawda jest taka, że Polish Adam to jest kurwa bogiem na internecie i w życiu, kurwa. Jestem bogiem. Taka prawda. A wy jesteście zwykłymi anonimowymi leszczami. W twarz to mi nigdy nie powiecie. Tylko możecie się mądrować. Zobaczcie moje życie. Mam, mam swoją kochaną Melisę. To jest najładniejsza z najładniejszych dziewczyn na całym świecie. Wy kurwa co robicie? Trzepiecie kaka kurwa. Walicie konia. I na internecie siedzicie kurwa. Leszcze. Leszczyki z wykopu. <laughs> Fuck you, biedota. <laughs>